Wybranie dobrych pokrowców na siedzenia jest ważniejsze niż się wydaje. Nawet jeśli początkowo twoje siedzenia są nieskazitelne, z czasem zabrudzą się i zużyją, co powoduje, że wnętrze samochodu starzeje się. Niezależnie od tego, czy masz rodzinę, czy po prostu nie masz czasu na profesjonalne czyszczenie, wybór wysokiej jakości pokrowców pozwoli ci utrzymać je w ochronie i nadać im odnowiony wygląd. W tym filmie pomagamy znaleźć najlepsze pokrowce, dzięki którym wnętrze Twojego pojazdu zawsze będzie nieskazitelne. Linki do zakupu wszystkich produktów znajdziesz w opisie filmu. Numer jeden. PROCAR. Ten produkt to uniwersalny zestaw pięć w jednym na siedzenia samochodowe, wykonany z P U skóry z piankowym wypełnieniem, zaprojektowany, aby zapewnić komfort we wszystkich porach roku. Dostępny jest w wersjach standardowej i luksusowej z kombinacjami kolorów czarno-czerwonych lub czarno-zielonych i zawiera elementy takie jak zagłówki oraz wsparcie lędźwiowe w wersji luksusowej. Większość użytkowników podkreśla doskonały stosunek jakości do ceny, wysoką jakość materiałów oraz idealne dopasowanie do różnych modeli pojazdów, od sedanów po suwy i ciężarówki. Dodatkowo łatwość konserwacji i często prosta instalacja są wyróżniane, choć niektórzy napotkali drobne trudności, takie jak problemy z dopasowaniem do niektórych siedzeń lub niekompletna dostawa zestawu. Podsumowując, jest to atrakcyjny i funkcjonalny dodatek dla tych, którzy chcą odnowić i chronić wnętrze swojego samochodu, nie wydając przy tym fortuny. Numer dwa. MULCORT. Ten zestaw pokrowców na siedzenia samochodowe to kompleksowa i funkcjonalna opcja. Dostarczany jest jako zestaw składający się z dziewięciu elementów, w który wchodzi pięć pokrowców na zagłówki, dwa na siedzenia przednie, jeden na siedzenia tylne oraz jeden na poduszki siedzeń tylnych. Pokrowce wykonane są z wysokiej jakości skóry poliuretanowej, co czyni je bardzo odpornymi na zabrudzenia i łatwymi do czyszczenia, jednocześnie zachowując nowoczesny i elegancki wygląd, który nie starzeje się szybko. Jedynym minusem jest fakt, że w wielu modelach samochodów nie przylegają idealnie, co może się zdarzyć, gdy nie wybierzesz pokrowców dedykowanych dla konkretnego modelu pojazdu. Montaż jest prosty, choć niektóre osoby miały problemy z powodu braku jasnych instrukcji, co może być frustrujące dla niedoświadczonych użytkowników. Ponadto projekt pokrowców przednich zawiera specjalne szwy kompatybilne z systemami poduszek powietrznych, co gwarantuje bezpieczeństwo w razie kolizji. Niektórzy użytkownicy zauważyli jednak, że nie pasują one dobrze do systemów takich jak Isofix w siedzeniach tylnych, co utrudnia montaż fotelików dla dzieci. Ostatecznie produkt ten oferuje dobre rozwiązanie do odnowienia wnętrza samochodu w sposób ekonomiczny i stylowy, pod warunkiem uwzględnienia ewentualnych trudności z dopasowaniem w niektórych modelach.
Numer trzy. AUTOYOUTH. Zestaw pokrowców na siedzenia przeznaczony jest wyłącznie dla siedzeń przednich. Oparcie jest wysokie i wykonane z trwałego, wodoodpornego oraz łatwego do czyszczenia materiału. Montaż odbywa się bez użycia narzędzi dzięki zastosowaniu pasków zszytych z klamrami. Jednak ważne jest, aby wiedzieć, że nie nadają się one do siedzeń z wbudowanymi pasami bezpieczeństwa, gdyż konieczne byłoby przecięcie niewielkiej części, aby umożliwić przejście pasa. Dodatkowo specjalny projekt szwów pozwala na rozłożenie bocznej poduszki powietrznej w przypadku silnego uderzenia, co zwiększa bezpieczeństwo. Produkt zawiera dwa przednie pokrowce z wysokim oparciem oraz akcesorium w postaci haczyka do poduszki powietrznej i pasuje do większości pojazdów, takich jak sedany, sufy, ciężarówki i vany, choć nie jest przeznaczony dla bardzo małych lub bardzo dużych samochodów. Pokrowce oferują nowoczesny styl i ochronę oparcia, przekształcając wnętrze samochodu w przestrzeń bardziej komfortową i atrakcyjną wizualnie pod warunkiem sprawdzenia kompatybilności z modelem siedzenia. Numer cztery. SAKURA MERTON. Pokrowce na siedzenia samochodowe to uniwersalny produkt, który pasuje do większości pojazdów, zarówno do siedzeń przednich, jak i zagłówków. Dostarczane są jako zestaw składający się z dwóch pokrowców na siedzenia przednie oraz dwóch na zagłówki, wyróżniając się elastycznymi obszyciami i pierścieniami mocującymi, które ułatwiają ich dopasowanie bez problemów. Dodatkowo są kompatybilne z bocznymi poduszkami powietrznymi, co pozwala na prawidłowe rozłożenie poduszki powietrznej w przypadku kolizji, co jest kluczowe dla bezpieczeństwa. Materiał to nylon nadający się do prania w pralce, co sprawia, że czyszczenie jest bardzo proste. Idealne dla osób, które chcą utrzymać wnętrze samochodu w nieskazitelnym stanie bez większego wysiłku. Chociaż niektórzy użytkownicy zauważyli, że tkanina jest nieco cienka, większość zgadza się, że pokrowce dobrze leżą i oferują dobry stosunek jakości do ceny. Podsumowując, te pokrowce stanowią elegancką, ekonomiczną i praktyczną opcję, aby szybko i bezproblemowo odmienić wnętrze samochodu. Numer pięć. UPGRADE. Pokrowce na siedzenia UPGRADE for Cars do siedzeń przednich to wszechstronna opcja, która obiecuje ochronę wnętrza samochodu oraz poprawę komfortu jazdy. Ten dodatek, wykonany z wysokiej jakości poliestru z piankowym wypełnieniem, dostępny jest w kolorze czarnym i oferowany jako kompletny zestaw czterech elementów przeznaczony dla kierowcy i pasażera. Materiał jest elastyczny i łatwy do pielęgnacji, ponieważ można go prać w temperaturze trzydzieści stopni, co ułatwia utrzymanie w czystości. Produkt wyróżnia się ochroną siedzenia przed zużyciem oraz poprawą wyglądu wnętrza pojazdu, łącząc design i funkcjonalność w cenie, którą wielu uznaje za niezrównaną. Z drugiej strony opinie użytkowników są zróżnicowane. Niektórzy twierdzą, że pokrowce idealnie dopasowują się do ich pojazdów, oferując praktyczne i ekonomiczne rozwiązanie, jak na przykład model, który dobrze pasuje do samochodu marki Polo z dwa tysiące siódmego roku.
Inni jednak zwracają uwagę na pewne trudności, zwłaszcza przy dopasowywaniu pokrowców do dolnej części siedzenia lub gdy tylny pokrowiec nie jest kompatybilny z pojazdem. Wspomniano także o drobnych niedogodnościach, takich jak rozerwanie jednej z gumowych taśm podczas montażu oraz o odczuciu, że w niektórych modelach pokrowiec może być nieco za mały. Linki do zakupu wszystkich produktów znajdziesz w opisie filmu. Modele przedstawione w filmie są uniwersalne i pasują do każdego samochodu. Jeśli jednak szukasz najlepszego dopasowania, zalecamy wybrać model dedykowany Twojemu pojazdowi. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci podjąć świadomą decyzję. Do zobaczenia.